Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na tym kanale. W dzisiejszym odcinku przetestujemy sobie samochód, który stoi za mną, a jest nim Golf siedem G T I Performance. Samochód, który sprowadziliśmy dla klienta w firmie Dada Auto, link w opisie oczywiście. To jest generalnie dwa tysiące osiemnasty rok produkcji, ale sama końcówka, bo pierwsza rejestracja tego samochodu to jest dwudziesty pierwszy grudzień dwa tysiące osiemnastego roku. No i tak się przyjęło, że mówi się na to Golf siedem i pół, bo to nie jest oficjalne, prawda? To jest po prostu model, y, model siedem. Jest to G T I Performance, y, czyli jest on wyposażony w jednostkę dwulitrową, benzynową oczywiście, o mocy dwustu czterdziestu pięciu koni mechanicznych. Mamy tutaj do czynienia oczywiście z napędem na przód. Y, jest to ośka przednia, natomiast, y, wersja G T I Performance ma szperę, która pomaga w pokonywaniu zakrętów i w trzymaniu w zakrętach w bezpieczeństwie z tym związanych, więc można tym samochodem ewidentnie zapierać. Przede wszystkim aspekt wizualny. Mi osobiście Golf siedem podoba się. On jest fajnie zaprojektowany. Myślę, że wielu ludziom się podoba. Oczywiście Volkswagen, tak, samochód dla ludu. Natomiast Golf siedem jest strasznie lubianym autem. Jest też takim dosyć dostępnym samochodem, można powiedzieć, bo można już kupić oczywiście starszą wersję w naprawdę niedużych pieniądzach, ale no warto powiedzieć, że wersja G T I wygląda wizualnie oczywiście jeszcze lepiej niż wersja zwykła. Oczywiście mamy jeszcze też Golfa R, który jeszcze ma jakieś tam dodatki stylistyczne jeszcze lepsze, natomiast G T I wygląda naprawdę dobrze. Te czerwone wstawki, które, które tutaj są, naprawdę mi siedzą. No i co, mamy jeszcze tutaj, oprócz tego <laughs> mamy tutaj takie emblematy G T I, mm, mamy również fotele z takimi czerwonymi, y, przeszyciami, zaraz to też pokażemy, albo widzicie właśnie na przebitkach. W wersji Performance są też większe zaciski hamulcowe z napisem G T I, które również są jakimś tam fajnym dodatkiem stylistycznym. Tył Golfa, który również oczywiście wygląda dobrze, oczywiście przypomina on zwykłego Golfa siódemkę, natomiast mamy tutaj do czynienia z wielkimi dwoma końcówkami wydechu i jest taki ala dyfuzor, który też moim zdaniem stylistycznie robi naprawdę fajną robotę. E, mamy poliftowe lampki, napis G T I, taki ala, nie wiem, czy to można nazwać spoilerem, bo on chyba w, w zwykłym Golfie on nie jest aż tak wyciągnięty. A tutaj mamy go tak fajnie, fajnie jest wypuklony. Na pewno wiele ludzi, wiele pasjonatów samochodu i nie tylko, e, przyzna, że Golf siedem po prostu wizualnie wygląda bardzo dobrze. E, czy lubisz Volkswagena, czy nie lubisz, czy lubisz Audi, czy lubisz B M W, no trzeba przyznać, że po prostu Golf jest całkiem sympatycznym samochodem.
Przejdźmy sobie do bagażnika. Nie będziemy się tutaj specjalnie skupiać na bagażniku. Mamy tu do czynienia z hatchbackiem, więc no nie oczekujmy, że tutaj będzie jakoś wiele miejsca, ale wydaje mi się, że jest całkiem dobrze. Oprócz tego, że mamy całkiem niezłych rozmiarów bagażnik jak na hatchbacka, to oprócz tego mamy dość głęboką drugą podłogę, można powiedzieć, gdzie jeszcze zmieściłoby się pełnowymiarowe koło zapasowe, co moim zdaniem jest wielkim plusem. Mamy tutaj te nadkola, które gdzieś jeszcze pozwalają nam na schowanie kilku, kilku jakichś drobnostek. Oczywiście jakieś tutaj dodatki. Więc tak, no jak chodzi o bagażnik, powiedzmy jest całkiem nieźle. Jeszcze zapomniałem powiedzieć o felgach. Oczywiście to nie są jakby main felgi do tego samochodu. Mamy tu do czynienia z zimówkami. Jakie to są siedemnastki chyba, co? Czy osiemnaście? Siedemnastki. Na lato mamy osiemnastocalowe, bardzo piękne felgi czarne. Niestety ich teraz nie pokażemy, bo mamy po prostu zimę. Natomiast na czarnych felgach na pewno prezentuje się jeszcze, jeszcze sporo lepiej. To co? Przechodzimy na tylną kanapę. Ja aktualnie jestem kuternoga, więc mi będzie cholernie ciężko tu wejść. To od razu mówię. Ale jak ja tu wejdę jako taka kuternoga, to znaczy, że jest całkiem dobrze. Spokojnie. Przesunąłem teraz fotel przedni trochę do przodu, ale miejsca jest dużo. Myślę, że z przodu też jeszcze, bo on jest mniej więcej teraz ustawiony na równo, a ja miałem dosyć odsunięty ten fotel, więc naprawdę jak chodzi o miejsce z tyłu, jak na hatchbacka jest naprawdę, naprawdę całkiem znośnie. Stylistyka, no nothing special tak naprawdę. Mamy podłokietnik z takimi dziwnymi cup holderami. No jedno jest pewne, na pewno się nie zepsują, ale czy tu się utrzyma kawa? Tu powinna być jeszcze przegródka. No tak, bo możesz sobie nawet, masz tutaj taki grzebień, dzięki któremu możesz sobie to ustawiać, więc po prostu brakuje tego plastiku. Strasznie podobają mi się te, te siedzenia. Takie przeszycia nawet już miały golfy jedynki, golfy trójki, golfy, golfy dwójki. Ja w mojej dwójce, którą sprzedałem, miałem podobną, podobne przeszycia w Manhattanie i zajebiście mi to siedzi. Fajnie to uzupełnia ten cały wygląd G T I. Tak naprawdę te drzwi też nie wyglądają najgorzej. Oczywiście mamy tutaj dosyć sporo tego taniego plastiku, ale mamy również taką listwę. Ma taki wzór jak plaster miodu, ale jest w szarości. Wygląda to naprawdę całkiem nieźle. Jest również czarna podsufitka. Mamy po prostu ciemne wnętrze, a ta czerwona nić robi nam fajny smaczek. Ja osobiście jeszcze bym tutaj przyciemnił te szyby tylne. Nie ma U S B z tyłu, to myślę, że na minus. Mamy isofiksy, więc gdzieś tam też dzieciaka można wrzucić. Przechodzimy na przód. Wygląda to naprawdę dobrze. Podoba mi się kierownica, bo to już jest ta taka nowsza. Lekko tutaj wypłaszczona, napis G T I. Fajnie jest ten samochód w ogóle wyposażony, ma tempomat aktywny, elektrycznie grzane lusterka, ma virtual cockpit, jakieś grzane dupy, dwustrefowa klima. Brakuje tu w zasadzie co? Kamery cofania chyba, ewentualnie szyberdach.
Też patrz, też napis G T I. Zajebiście to wygląda. Nie, naprawdę to wszystko pod kątem stylistycznym to naprawdę muszę przyznać, że wygląda wszystko zajebiście, nie? Mamy dużo tego piano blacku, oczywiście on jest ciężki, jak chodzi o utrzymanie, ale wygląda zajebiście. Charakterystyczna właśnie, jak chodzi o G T I K, y, gałka, która wygląda jak piłka golfowa. Bardzo fajnie siedzi się w tych fotelach, to trzeba przyznać. Ja osobiście mam osiemdziesiąt parę kilo i ten fotel jest idealny po prostu. Nie dusi, ale idealnie mnie trzyma. Oczywiście gdybym miał tych kilogramów sto czy sto dwadzieścia, to byłoby pewnie gorzej. Natomiast aktualnie w tym przypadku, w którym jestem, to wygląda to naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dobrze. Pedały też są takie charakterystyczne, jak chodzi o G T I K, metalowe z takimi dokładkami jakby gumy. Delikatnie przetarta kierownica, jak na niski przebieg, który ma ten samochód, bo on ma osiemdziesiąt parę tysięcy, więc dosyć szybko już ta kierownica się zjechała, no ale to jest też kwestia użytkowania, czy ktoś nie miał jakichś pierścionków i tak dalej. Możemy sobie mierzyć czas, więc, więc gdzieś tam przejażdżka na tor też jest jak najbardziej możliwa. Oczywiście to nie jest samochód, który będzie miał jakieś niesamowite osiągi. Oprócz tej kierownicy jest naprawdę utrzymany fantastycznie i gałka jest już trochę, trochę objechana, ale ta gałka, ona jest taka, ona ma taki materiał śmieszny, więc ja nie dziwię się, że ona jest zjechana. Odpalamy furę i odjeżdżamy. Od razu trzeba przyznać, że mimo tego, że samochód jeszcze nie jest zagrzany, to bardzo fajnie brzmi wydech. Trzeba wziąć to pod uwagę, że on brzmi, kurczę, bym powiedział, podobnie jak w R C. Nie? Mimo tego, że znaczy R K, no to w zasadzie jest i tak ten sam silnik, nie? Tylko nie wiem, R K jest chyba bardziej podkręcona czy coś, no bo on ma dwieście czterdzieści pięć, R K ma ile?
Nawet,
trzysta, nie? Chyba równo. Więc no oprócz tego R K ma napęd na cztery buty.
nawet takie strzały leciutkie tam.
Nawet takie strzały leciutkie, ale to dopiero będziemy słyszeć, jak, jak on się zagrzeje, nie?
Jak się zagrzał.
Także jak zagrzeje się, to oczywiście przetestujemy to jeszcze bardziej. Ja już się trochę tym samochodem przejechałem, więc muszę przyznać, że bardzo fajnie tutaj działa zawieszenie. Generalnie w Golfach to zawieszenie działa bardzo fajnie, precyzyjnie. Bardzo dobrze działa kierownica, znaczy działa. Bardzo przyjemnie użytkuje się kierownicę, bo ona jest jakby taka dosyć sztywna, całe zawieszenie jest sztywne i daje lekkie takie opory, dzięki czemu mamy ten taki, czujemy ten sportowy charakter w tym samochodzie. Tą kierownicę też bardzo fajnie się po prostu trzyma, fajne te przetłoczenia na, na kciuki i tak dalej. Skrzynia biegów bardzo też jest no taka ciasna, można powiedzieć. Bardzo precyzyjna, bardzo dobrze się te biegi wrzucają, sprzęgło też wszystko działa dobrze. No nie, no pod kątem takim jazdy na co dzień uważam, że petarda, nie? Ja osobiście preferowałbym oczywiście automatyczną skrzynię D S G, natomiast myślę, że ten manual naprawdę jest niczego sobie. Przyspieszymy. Teraz mam zimny silnik, więc nie będziemy jakoś mocno przyspieszać, ale tu mamy fajne miejsce, w którym możemy sobie sprawdzić, czy No fajnie, jest, jest głośniejszy, ale nie przeszkadza to w trasie. Słychać turbo, jak tam podaje, fajnie. Fajnie się tym jedzie, nie słychać jakiegoś wielkiego szumu w tym samochodzie, mimo tego, że dzisiaj jest dosyć mocny wiatr. Trzeba to podkreślić. Bardzo fajnie się, te, te zawieszenie, mam wrażenie, ono jest fajne dopracowanie. Ta kierownica, ona, każdy najmniejszy ruch już czuć, jak, jakie to auto jest sztywne. I jak wszedłem w ten nasz taki fajny, słynny zakręt, to też fajnie już wchodził, mimo tego, że na razie nie jechałem szybko, a zobaczymy, jak tam wejdziemy taką prędkością po prostu. Mm, oczywiście zrobimy to w komputerze A I.
Jak?
To co z czwóreczki? Oj, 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 jak to ciągnie fajnie. Siulululu. Dobra, i wejdziemy sobie w zakręt, piąteczka. Kurczę, człowieku, jak on tu przeszedł, nie? Człowieku. Super, nie? Ci powiem, ej, i to było przyspieszenie z czwórki, jak on się zebrał w ogóle, nie?
Nie wszedł na obroty, on jakieś tam.
Mimo tego, mimo tego, że nie był na obrotach.
No.
I mimo tego przyspieszenia na razie mamy średnie spalanie osiem litrów. Uch, jak kurde strzelił z sprzęgła. Uuu, jejku, jak to idzie, ja pierdzielę, nie?
Wiesz, co powoduje G T I?
Nie no, fajnie, ale nie, no serio, fajnie to idzie.
To, że jedziesz z bananem na ryju. <laughs> No.
Ej, powiem szczerze, daleko do Erki, kurczę, tu daleko ja, te jabłko od jabłoni, że tak powiem, nie, nie pada, nie?
Nie pada.
Oczywiście, jak miałbym kasę i nie byłoby mi jej szkoda, to poszedłbym w Erkę i poszedłbym w Erkę w napędzie na cztery buty. Ale jakbym miał tej kasy mniej albo byłoby mi po prostu szkoda, to uważam, że taki G T I to jest naprawdę coś, co jest fajne. No człowieku, jak to idzie? Jak to, jak to brzmi, jak te turbo tam pompuje, rozumiesz? Ja cię zonu! Fajne auto, no co ja mam tu więcej powiedzieć? No zajebiście się jeździ, fajnie trzyma w zakrętach, fajnie przyspiesza. Nie jest to jakoś super drogie, więc jak na takiego hot hatcha, to uważam, że spoko i uważam, że nawet jakby taki pojechać na taki e, open day na Tor Silesia, to człowieku jak najbardziej. A więc zróbmy sobie podsumowanie tego samochodu według naszych kryteriów, czyli ekonomia, ergonomia, estetyka, osiągi i kultura pracy. W mieście spalanie w granicach dziewięciu litrów, w trasie spada do siedmiu litrów, czyli powiedzmy takie spalanie na granicy siedem osiem litrów. Więc tutaj jak chodzi o ekonomię, dałbym takie, no to jest i tak małe spalanie, no jak na dwieście czterdzieści pięć koni spalanie W granicach siedmiu do ośmiu litrów, no to to jest petarda, nie? Tak naprawdę. Tym bardziej, że w trasie możesz sobie zejść na siódemkę. Stary, jedziesz normalnie, wiesz, ekonomicznym samochodem, jedziesz na wakacje, czy nad morze, czy, czy wiesz, czy gdziekolwiek, nie? osiem na dziesięć ja bym dał. Serio, to jest naprawdę spoko. Więc tak, ekonomia osiem na dziesięć. Ergonomia też dałbym dosyć wysoką ocenę, bo jest Golf dopracowany i zawsze był dopracowany. Więc tu dałbym takie też osiem na dziesięć. Bagażnik jest całkiem niezły. Jest jeszcze ta podwójna, podwójna kanapa. Z tyłu też jest miejsce, żeby spokojnie w czwórkę można tym samochodem jeździć. Z przodu też jest bardzo dużo miejsca, bardzo fajne fotele i tak dalej. Ergonomia też dałbym osiem na dziesięć. Estetykę też dałbym osiem na dziesięć, bo estetyka naprawdę tutaj jest na wysokim poziomie. No, oczywiście, no te, wiesz, takie drobne minusy za ten tani plastik czy coś takiego, ale to już jest standard w tych samochodach, ale mimo wszystko dałbym za to delikatny minus. Jak chodzi o wizualne, te wiesz, te czerwone jakieś tam dodatki, emblematy, jakieś takie rzeczy wyglądają super, więc też osiem na dziesięć. Osiągi dwieście czterdzieści pięć koni, ale naprawdę dobrze idzie. Nawet jak na dwieście czterdzieści pięć koni, na dziewiątkę, nie? No, ja bym się też tutaj dał. No bo wiesz, ja się nie spo-, szczerze nie spodziewałem się, że tutaj będzie, wiesz, aż do tego stopnia ten samochód przyspieszać, więc tu bym dał dziewięć na dziesięć i kultura pracy uważam, że też jest na bardzo wysokim poziomie, ze względu na to, że bierzemy tutaj pod uwagę też, jak pracuje zawieszenie. Te zawieszenie pracuje bardzo dobrze, bardzo fajnie się składa w zakrętach, bardzo fajnie układ kierowniczy działa też bardzo dobrze, skrzynia biegów też bardzo dobrze działa, ciasno po prostu te biegi wchodzą i tak dalej. No kurcze pieczone, kultura pracy, szczerze powiedziawszy, to, to będzie wysoka, to, też osiem dziewięć, nie?
osiem dziewięć, też bym tak ocenił.
Takie osiem, co osiem i pół może, osiem i pół i ogólnie, czyli wychodzi nam średnia ocena, proszę Państwa, osiem przecinek trzy.
Możesz dać osiem.
Uważam, że to jest fantastyczna ocena jak na Golfa, ale naprawdę no muszę przyznać, że po prostu mi się podoba. No zobacz, to jest drugi test, w którym bierzemy pod uwagę te nasze podsumowanie. Audi Q trzy wyszło dużo gorzej, nie?
Dużo.
Jakby bez porównania. Oczywiście też to dostosow-, dostosowujemy do tego, czego oczekujemy od samochodu. No i wydaje mi się, że tu naprawdę wyszło to bardzo dobrze. A więc to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Zapraszam do subskrypcji. Zapraszam do komentowania. Skomentuj, czy Golf Ci się podoba, czy moje testy są fajne, czy chu-. Pozdrawiam Cię cieplutko. Like, sub, komentarz. Siemano i zapraszam do kolejnego odcinka. Siemano, hej.